W parku w Górzycy odbył się finał festiwalu przyrodniczego Szumiące trawy, zorganizowanego po raz czwarty przez Fundację Dziupla Inicjatyw Przyrodniczych.
Czwarta edycja, roz, rozbudowuje się to wszystko. Bardzo się z tego cieszę i mam nadzieję, że kolejne edycje będą jeszcze bardziej rozbudowane. Coraz więcej mamy uczestników. Wspaniali goście. W tym roku są aż cztery osoby zaproszone. Była rozmowa z Jackiem Karczewskim i z Agnieszką Ciszewską. Były, peł-, wszystkie krzesła były zajęte, wszyscy słuchali. Wcześniej była wycieczka ornitologiczna. Też w ogóle widzieli żołny, widzieli rybołowa nad Odrą, więc wszyscy są zachwyceni po prostu tą wycieczką. Teraz trwa rozmowa z Anną Aniśką o mozaice w ogrodzie, o łące w ogrodzie. Potem będzie jeszcze rozmowa o drzewach. Ja jestem naładowana energią, cieszę się, że, że jest taki fajny odbiór. Tak jak słucham, rozglądam się, to myślę, że, że uczestnicy są zadowoleni. Wspaniałe mamy stoiska, można mnóstwo rękodzieła pooglądać, kupić sobie, wiele się dowiedzieć, sprawdzić swoją wiedzę. No, nie wiem, co, cóż tu jeszcze można, cóż tu można dodać. Mam nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Pogoda jest rewelacyjna. Misją naszej fundacji, jak zakładaliśmy naszą fundację, to jest właśnie ochrona przyrody poprzez edukację, dlatego że chcemy chronić to, co znamy, więc musimy jak najwięcej o tej przyrodzie opowiadać, zachwycać tą przyrodą, po to, żeby każdy najmniejszy człowieczek chciał tą przyrodę chronić, żeby wiedzieć, że nie, dapie, nie depcze się robaka, którego się spotka na ścieżce, tylko że trzeba się schylić, trzeba go pooglądać, trzeba go wziąć na rękę i zobaczyć, jaki jest fantastyczny. I myślę, że, że to jest po prostu najważniejsze, stąd właśnie ta nasza działalność.
Podczas wydarzenia przeprowadzono kilka wykładów, a jednym z mówców był Jacek Karczewski, autor książki o ptakach Promotor przyrody.
To jest książka, która została wydana ponad dwa lata temu, prawie trzy lata temu. E, Zobacz ptaka, bo to jest książka, w której chciałbym namówić ludzi, którą chciałbym ludzi namówić do tego, żeby zaczęli ptaki dostrzegać, żeby zaczęli je widzieć, no bo każdy ptak, za każdym ptakiem ciągnie się jakaś historia. Jego własna, jego osobista. Dzisiaj opowiadałem na, na spotkaniu o jaskółkach, które latają nad naszymi głowami, ale przecież za kilka tygodni będą latały nad głowami słoni, zebr i Masajów. No i gdybyśmy mogli z taką jaskółką usiąść na drutach i pogadać i zapytać, jak to tam w tej Afryce i jak to po drodze i co, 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 co jej się w życiu wydarzyło, gdzie była i co widziała, to byłaby rozmowa naszego, naszego, ży- naszego życia. No więc właśnie, Każdy ptak ma jakąś swoją historię, jakąś swoją własną, ale też za każdym ptakiem ciągnie się historia całego plemienia. A przecież e, te ptasie historie, te ich plemienne historie są związane z nami czasami od tysięcy lat, bo e, mało dzisiaj, mało kto dzisiaj zdaje sobie z tego sprawę, że ptaki kiedyś były dla nas niezwykle ważne, ptaki były dla nas święte, łączyły nas z bogami, bóstwami i z zaświatami. A my, Słowianie, starożytni Słowianie, potrzebowaliśmy ptaków, żeby umrzeć godnie i żeby się narodzić, no bo nasze dusze właśnie ptaki zabierały w zaświaty i stamtąd e, mm, przynosiły, żeby, e, żeby te dusze rozpoczynały kolejny krąg życia, e, bo wierzyliśmy w reinkarnację. E, wśród naszych słuchaczy na pewno jest bardzo, nie wiem jak wielu, ale na pewno są jacyś wrońscy, wróblewscy, żurawie, czajki, czajkowscy i tak dalej, i tak dalej, sroczyńscy. To też pokazuje, jak ważne kiedyś ptaki były w naszym życiu. Z dzisiejszej perspektywy trudno to sobie wręcz wyobrazić. Zawsze tak było, odkąd mam jakąkolwiek pamięć na swój temat, to wiedziałem, że to, to interesowała mnie przyroda, pasjonowała mnie przyroda. Ptaki były tym szczególnym magnesem i pewnie też nie jestem szczególnie wyjątkowy w tej sprawie, no bo na świecie są absolutnie miliony, miliony ptasiarzy. Jeżeli ktoś interesuje się przyrodą, to zwykle od ptaków zaczyna, no i często też na ptakach kończy.
Jeżeli chodzi o naszą gminę, to faktycznie jesteśmy bardzo blisko przyrody. Wiele działań, które były tutaj podejmowane, są tak typowo proprzyrodnicze. Przy naszym skwerze, przy Urzędzie Gminy w Górzycy, nasz skwer nie został zabetonowany. To był taki ewenement w tych czasach, kiedy my to robiliśmy, także właśnie przyjeżdżała nawet telewizja i radio, pytali się, jak to możliwe, że dzisiaj, kiedy wszędzie jest beton, wy robicie zieleń, łąkę kwietną. I tutaj akurat pani Aniśko, która udziela w chwili obecnej jest na scenie, ona była projektantem też akurat tego skweru. Nasz skwer jest bardzo zielony, otwarty, są trawy, jest rów, typowo naturalne gatunki. Jeżeli chodzi o nasz park, też widać, że jest bardzo otwarty, jest rodzimy. Pani Natalia Duer często podejmuje tutaj działania, żeby nam pomóc chronić te drzewa, które tutaj są. Podejmuje działania, cięcia pielęgnacyjne, mamy wiązania na jesionie, bo nie jest sztuką wyciąć piękne, stare drzewa, tylko właśnie o nie dbać. Dzięki właśnie tym drzewom Możemy funkcjonować, nasze dzieci mogą rosnąć, zdrowo się rozwijać. Jeżeli chodzi o festiwal, który pani Natalia przygotowuje, to jest naprawdę piękne wydarzenie. Jest wyjątkowe w tym, co ona faktycznie robi. Nie jest takie jak wszystkie inne zwykłe kiermasze, spotkania, tylko faktycznie opiera się na przyrodzie, na poznaniu. Chociażby taki kącik przyrodniczy. Można usiąść, poczytać sobie książkę, nakłonić nasze dzieci do tego, żeby zauważyli, jak przyroda jest dla nas ważna i cenna.
Festiwal Przyrodniczy Szumiące Trawy to wydarzenie przyrodnicze znakomicie uzupełniające edukacyjną misję prowadzoną przez Fundację Dziupla Inicjatyw Przyrodniczych, fundację, której aktywność na rzecz ochrony przyrody jest bezdyskusyjna.